Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
I ze mną jest Oiika i Diabeuu.
O Jezu, jak to lata.
Da, na, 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 jestem. <laughs> Kurwa, ale jestem szybki.
I gramy speederem.
Ej, to medyka jeszcze ma.
Ło. Tak, tu mamy medyka i zapierdziela jak szalony.
Jak popyrtala, nie?
No, ciekawe, czy trudno będzie trafić.
Jak e, szpok.
Co?
Wielki szpok.
Jak co?
Jak szpok.
Jak Szpok?
Jak
Kurwełe.
Jak, jak Spock
Szpok.
Ale już, no ej!
ze Star Treka?
Spok!
Rzuciłeś mnie, co ty zrobiłeś?
To?
Kim ja się stałem?
Jak się Hooverem wywróciłaś, no?
No, właśnie nie wiem.
To lata.
Ale to spawa szybko w miarę.
No, tak, w miarę, w miarę ogarnia, tylko ten, to jest Hoover niestety,
Bo weź...
Piu, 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 Czwarty level Speedera.
więc teraz trochę się ten pomęczy. Ło.
Napierdalando. Tak to mówi po hiszpańsku, to znaczy biec szybko.
To ten, do, do traktora, tak? Już?
No, no, kto pierwszy, ten lepszy, nie?
No, ja już biegnę. Pa, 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 pa.
<laughs> Diabeł nas wyprzedzi chyba. <laughs> Jest,
Gdzie on
Kurwa, ła, ła.
gdzie ty poleciałeś?
poleciał? Czekaj, bo on ten, nawigacja,
Diabeł nie w tą stronę.
Rypłem w skałę.
nawigacja mu się zepsuła.
Ja to jestem naspidowany dzisiaj, bo gram speederem.
To...
Ha!
Co?
Ha! O kurwa, a zrobiłem beczkę.
Co za łeb.
Z drugą. Kurwa, prosto, nie krzywo. Co to ma być? Dziękuję.
Diabeł, traktoruj tutaj z nami, bo trzeba tu ugrać.
Ha, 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 ha. Pa, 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 pa.
A oni też nam reaktor atakują.
Bang, jeps, boom.
No właśnie.
Jezu, ile ich tu jest? Ja was pozamiatam zaraz.
Ale my im zespawamy szybciej, bo się na tym znamy.
Spi, pi, pi, der.
To <laughs> będzie szybciej.
No, no, pięć lat później.
O kurwa, uciekać.
Oj, oj. Oj, oj, zaraz się pojawią, ojku. Oj, pojawił się.
Gdzie wy jesteście, my friend? Halo? Rudy Olof, Rudy plaga z Twitcha.
Ale nawet nie wcelował.
<laughs>
Dawaj, zniszczymy
Znaczy z
No w
go.
Hitboxa.
reaktorze u nich, no mówiłem ci chyba z pięć razy już.
Serio?
No serio, no lecieliśmy na reaktor, a ty poleciałeś prosto gdzieś.
Naprawdę poszliście?
Bum! I po nim.
Prosto w bok.
Serio poleci? Bo ja myślałem, że sobie jaja robicie.
Nie no serio, już zespawaliśmy jedno.
Nie!
<laughs>
Wy to jesteście głupole jednak. Speedy Gonzales!
Hardkorowo, to jest robot
I nie
Oj,
Speedy.
Zales.
Znowu nie trafił.
strzelają, plaga, uważaj.
<laughs> Ale bieda.
O, wybuchłam! O nie!
To zabili ojkę na strzała.
Ha, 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 ha,
No.
Jezu, przestań się już drzeć.
ha, ha, ha,
Co za człowiek.
ha.
<laughs>
Weź, bo ci zrobię dramę.
Pa, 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 pa. Nie rób mi dramy, kurwa, bo usunę kanał i zobaczysz.
<laughs>
O, chciałam to zobaczyć.
O nie. O, trafili mnie. Trafili mnie.
Ale spoko, tak później założę sobie, także.
Trafili mnie.
O, o! Co to ma być? Jestem niezbronnym działkiem.
To
Kurwa, gdzie moje F P S-y? Oddać!
bezbronnym działkiem.
Ja zniszczyłam wszystkich.
Działko w sumie nigdy nie może być. No i w piździec wylądował.
Bezbronne działko, nie? Bezbronny karabin maszynowy. Oj, oj, nie chciałem strzelać. To on mnie zmusił. Nie.
O nie, diabeł umarł.
Nie, jestem bezbronny.
Kto umarł, ten żyje w sumie w tym wypadku.
Prawda, kłamiesz.
O nie. Ja tym wlatuję z powrotem do traktora. Kończę ich, wykończę.
Ale to jest nie, nie taktycznie, taktycznie.
Nie taktycznie, faktycznie.
To nie taktycznie. Właśnie to jest taktyka, no.
No właśnie faktycznie to nie jest taktycznie. Pa, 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 pa,
Sam jesteś, sam jesteś
Faktycznie to...
pa, pa.
nietaktyczny.
Faktycznie ich ogram fizycznie i zobaczysz, że to jest tak.
Kur... Ze mną się będzie spierała? Oj, oj! No ten!
Ło!
Biegnie prosto!
Zabili mnie!
Jak to?
Zabili mnie!
Jak to?
No normalnie zginąłem, lecę sobie, a tu bach i mnie nie ma, nie?
Lecimy. Pa, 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 pa.
Tak mniej więcej to wyglądało.
Ty w ogóle kim ty jesteś? Tu klocku.
<laughs> Ten speederem, bomberem.
Bam, bam, bam.
Nie ty, pana tego kurwa, ale brzydki.
Ale brzydki.
<laughs>
Leci tu jakiś skurczybyk.
Bęk! Jeps boom! No i nie ja?
Dziękuję.
Jeb, jeb, bum.
Oiika!
Nie, ja.
Zginąłeś?
Nie! Zabrała mi killa, Franca mała.
Eee.
Nieprawda, to był mój kill.
<laughs>
Srój nie twój! Zobacz!
Co? Srój.
Ty snajperu,
O nie.
On zawsze, on gada jak ten, jak husarz, no identyko po prostu.
poczekaj, ja ci ratuję życie.
Tak?
No, no zawsze krzyczy, zabrali mi killa.
<laughs> Taki hejter robocraftowy.
O, biją mnie! Mayday!
No.
Kurwa, łe, łe.
<laughs> Trzymaj się, diabeł.
Zostały mi dwa huwery. Ja się trzymam.
Lecę do ciebie ukraść ci killa.
Spyrtoliłem.
Jej, ukradłem killa.
Jej.
Hej. <laughs>
Wbijam z powrotem. Naprawdę mi zabrałeś tego killa?
Tak. <laughs> Po prawej stronie masz napisane, kto kogo zabił.
Tak,
Ja go
Ty plaga,
jakbyś nie
zabiłem.
kopnął cię kiedyś ktoś tak w tyłek, że...
wiedział.
że cię zabolało? O.
Ej, ale dziel się killami z teamem, żeby wszyscy mieli levele dobre.
Kurwa, ale nie wszystkimi, halo!
No jak?
<laughs> Ja ci tylko jeden zabrałem.
No ale to po jednym dałeś.
A! Wzięli wieżę!
Ja też jeden wzięłam.
Właśnie. To się nie liczy, że wszystkie. Kłamiesz.
Właśnie.
Jak jeden, macie po cztery śmierci dupce.
Kłamałeś teraz.
Kłamiesz.
No, no właśnie, bo my, my tu więcej działamy od ciebie, ale to po jednym zabrałem.
To teraz sobie pomyśl. Co? Ty chamie!
Co?
Byśmy mieli po trzy wtedy.
Teraz sobie pomyśl, co?
Plaga, podlecz mnie.
Czekaj, bo tu...
O nie, wybuchło.
O, mogłaś, mogłaś nie ginąć, to bym cię wyleczył.
Ej, ale się teraz spawa szybko te wieże, ja pierdzielę.
Przepraszam.
No bo już masz level wysoki.
Nie, no ósme. No dobra.
No to jest wysoki, no. W porównaniu do pierwszego to wiesz. To już jest jazz, nie?
To w sumie nawet nie trzeci, nie?
Hmm?
No nawet nie trzeci, nawet, nawet nie czwarty, chopie.
O, nawet nie piąty.
Zaskoczę cię, że to nawet nie jest piętnasty jeszcze.
Your team captured ten, the little fusion tower.
Kapsiur? Tak, no tak. Taki kapsiur. Nie no. Ej, nie, jest okej. Myślę, że możemy to wygrać.
No jasne,
Powodzeniem.
We're, uh, we're ten, uh, Rudy Olof.
ja już lecę to wygrać. Diabeł, co tam latasz u góry?
Bo ja tu zbieram, ja jestem przydatny, Oiika, nie to co niektórzy, na przykład plagę.
To ja. Chopie, jakbyś wiedział, ile mam punktów, to byś się zawstydził.
Żebyś e, tam, wiesz,
Hehe,
Dziękuję.
wygrałem.
wygraliśmy.
<laughs>
Wygraliśmy.
Ja wygrałem pierwszy.
Jej, patrz, chcę się poddać.
Surrender szybko!
Eee.
Jest!
<laughs>
<laughs> Nie da się. Nie da się.
O.
O nie.
No i kto był pierwszy?
<laughs>
Tyle miałem punktów! Ale byłem użyteczny!
O nie.
Ale byłem
Ojej.
O nie.
użyteczny, o Boże.
Dobra, ej, ej. Raz do roku to i
Tak to to...
Daliśmy ci wygrać po prostu.
pistolet sam strzeli, nie?
No patrz, tylko jednego killa masz, no.
Wiesz co? Nawet działko jest bezbronne, także...
To jeszcze raz. No dawajcie, Battle Arena.
No jeszcze raz.
Jeszcze raz.
dziesięć na dziesięć oceniam tego robota, jest
Come on to the Candy Mountain.
Mhm.
świetny.
Ej, nie, jest zajebisty, tylko trochę lata na boki, ale...
I lata na boki, dobrze lata.
Nie no co. Dobrze, dobrze, że skręca, nie? To jest akurat plus.
Kurwa, mój może był jakiś wadliwy, dobrze?
To zareklamuj go. Kup jeszcze raz.
No to zaraz go zareklamuję.
Właśnie, może ty dostajesz taki
Właśnie reklamujemy w sumie, przecież film kręcimy, nie? Hehehe.
specjalny model, może dostałeś.
A, nie taka reklama! O!
Ale jestem głupi.
No, czasami, czasami jak, jak sobie pomyślę, ile ty masz lat i jak się zachowujesz, to sobie myślę,
Że Baxter jest starszy, a tu hops.
to, to wina Baxtera, nie?
<laughs> Witam Baxtera.
To wina Baxtera. Ej, ale ten. Jesteście w kolejce już?
No i ten, e, kolejka Machen. Together.
Kolejkę machen.
O, jednak te. A ty kurwa, jak ja sobie pomyślę, co ty czasami gadasz.
Ja? Co ja czasami gadam?
I ty ile masz lat, to...
Ale on nie na wizji.
Tak.
Oiika, proszę tutaj e, nie wtrącać się, gdy dorośli rozmawiają.
Nieprawda. Ja jestem bardzo, y,
Dobrze. Dobrze.
Masz dopiero siedemdziesiąt lat, nie masz prawa się
bardzo poważną
<clears throat>
odzywać, rozumiesz?
osobą, bardzo.
Jeszcze nie mam siedemdziesięciu, jeszcze rok.
A no tak, sześć dziewięć, no to elegancko, to bym ci piątkę przebił.
siedemdziesiąt cztery już. To, <laughs> tak, tak jak ten. Jak Vladi Admirosowi piątkę przybił.
Prze o, no, już miałem krzyczeć. Ja to Admirosowi przebiję w sobotę, zobaczysz.
Ja mówię, że tak jak Vladi Admirosowi, jak graliśmy w derby, to mu piątkę przybił taką, że spadł z kontenera.
A, no.
No. <laughs> Tak było.
Piątka Admiros!
Pach, pach, i wybuchy, i pościgi. Oj, moja ulubiona mapa.
Ej, kopiujecie ze mnie roboty, ja to się tak nie umawiam.
No właśnie się nie umawiasz, a my kopiujemy. To działa jak trzeba. Ej, ciekawe.
Ten jak zwykle jest na zielono pomalował, żeby być fancy.
Ej, chodźcie, wlecimy. Wlećcie za mną, pokażę wam coś.
Dobrze.
Diabeł, dawaj.
Dobrze.